Jak zamknąć konto w Idea Banku? W Idea Banku konto możesz zamknąć na dwa sposoby. Pierwszy to wysyłając list na adres banku. Ważne, żebyś odebrał telefon z banku, który będzie miał na celu potwierdzenie dyspozycji zamknięcia konta. Drugim sposobem jest tradycyjne zamknięcie konta osobiście w placówce banku. Jeśli interesuje Cię tylko zlikwidowanie karty do istniejącego rachunku, możesz zadzwonić na infolinię albo logując się w bankowości internetowej, wybierając zakładkę karty, wybierasz kartę, którą chcesz zlikwidować. Ważne jest to, że jeżeli zamykasz konto, to karta zostaje zlikwidowana automatycznie. Więcej informacji znajdziesz na w w w kropka ikalkulator kropka p l.